Słowo odporność odmieniane jest w tej chwili przez wszystkie przypadki. My zajmujemy się wzmacnianiem układu odpornościowego od ponad piętnastu lat i wiemy doskonale, jak to robić. Kiedy słyszę, jak w internecie pojawiają się informacje, że odporność wzmocni kiszona kapusta, a myślę sobie, a szczególnie u pacjentów, którzy teraz zaczynają mieć alergie wziewne, to jest rzeczywiście genialny pomysł. Albo mm, czasami e, nadmierna suplementacja, albo jakieś inne cudowne przepisy, które mają wzmocnić odporność natychmiast, to nie mogę się nadziwić, że ludzie współcześni, wykształceni wierzą w takie bzdury. Proszę Państwa, nad odpornością trzeba popracować. I oczywiście można w, w ciągu dwóch, trzech miesięcy, czterech, pół roku zmienić odporność u pacjenta i pozwolić mu na rzeczywiście bardzo, bardzo skuteczną regenerację. Ale to musi być odpowiednia współpraca, to musi być odpowiednia diagnostyka, bo jeżeli my nie będziemy wiedzieć, jakie produkty możemy jeść, a jakie produkty nam szkodzą i powodują stan zapalny, to nic nie zrobimy. Jak słyszę o tym, że trzeba brać probiotyki, oczywiście probiotyki są potrzebne, ale jeżeli pacjent ma zaparcia, jeżeli pacjent ma biegunki, jeżeli się źle odżywia, to żadne probiotyki nie, nie pomogą. Przede wszystkim trzeba zbadać, jakie produkty są dla nas korzystne, a jakie są niekorzystne. Od tego zacznijmy, od diagnostyki.